O, o, o! Się, kurde, torba rozerwała. Witajcie. Dzisiaj zrobimy prawdopodobnie najlepsze ziemniaki na świecie. I prawdopodobnie, bo od dłuższego czasu już robiłem najlepsze ziemniaki na świecie, tak zwane ziemniaczki sautéed, czyli w tłumaczeniu według Google Translatora smażone ziemniaczki. No, ale robi się je w bardzo specyficzny sposób. Takiego ziemniaka obieramy w baryłeczkę, ścinamy górę dół, obsmażamy bardzo mocno te końce, żeby się zrumieniły, aż popękały, tak jak w odsmażonych ziemniakach, a potem to pakujemy do żeliwnego gara, podlewamy jakimś bulionem, zapiekamy w piekarniku, gdzie one się tam duszą i dzięki temu mamy takie chrupiące, pyszne końce i miękki środek. Ale wygląda, że coś jest lepszego. Teraz na wszystkich tych blogach kulinarnych wszyscy się zachwycają, łamią sobie język, nazywając je gratin. No ale jak się popatrzy na Google'a, no to gratin to jest po prostu zapiekanka ziemniaczana. A tak w większości zachodnich serwisów to się nazywa Thousand Layer Potato, czyli ziemniak tysiąca warstw. Więc co potrzebujemy? Potrzebujemy po pierwsze ziemniaki, po drugie trochę soli. Tu mamy sól z wycieczki, ostatnie wakacje do Wieliczki i masełko. Najlepiej masło klarowane. No, okazuje się, że teraz masło ceny wystrzeliły tak w górę, a w niektórych miejscach klarowane zatrzymało się na starym poziomie. W związku z tym użyjemy tego. I w pierwszej kolejności oczywiście obierzemy ziemniaki, potem pokroimy w cieniutkie warstewki. Potem potrzebujemy najlepiej jakieś keksówki. Ja mam takie bemarowskie pojemniki z racji tego, że nasze mile parowe używa takich w standardzie. I, i resztę zobaczycie za chwilę. Także obieranie chwilę nam tu zajmie. Jeszcze dłuższą chwilę nam zajmie pokrojenie tego w jak najcieńsze plastry. Najlepiej do tego celu użyć maszynkę do szatkowania. Ja takowej nie posiadam. Posiadam natomiast taką maszynkę do trufli, do cięcia bardzo cieniutkich warstw. Więc spróbuję tym. W ostateczności można użyć też obieraczki. No i po prostu takich wiórków nakroić. Oczywiście zajmie to strasznie długo. Co do masełka, w niektórych przepisach znalazłem, że jeszcze lepszy jest tłuszcz gęsi albo kaczy. No ale niestety takiego nie posiadamy, więc użyjemy masła. Trzeci ziemniak, a niestety jeszcze cały wór został. No, zobaczmy, czy się uda. Ale właściwie dlaczego miałoby się nie udać?
Działa idealnie. Na porównanie jeszcze zobaczmy obieraczką. Obieraczką te plasterki jednak chyba mogą być lepsze, są cieńsze. Chociaż jak widać, zajmuje to dużo, dużo więcej czasu. No od razu powinien Was ostrzec, to nie jest przepis na tak zwany obiad na już. Jeśli ma być tego samego dnia, to myślę, że dobrze byłoby zacząć tak o szóstej rano. Bo jedno to jest przygotowanie tych ziemniaków, ale drugie to też długotrwałe pieczenie, potem chłodzenie. No zresztą za, zaraz zobaczycie. Wow. Także ziemniaczki pocięte, no ale teraz to trzeba wszystko jeszcze ładnie ułożyć. Także tą drugą blaszkę wykładamy pergaminem i kładziemy cienką warstwę ziemniaczków, odrobinę roztopionego masła, kolejną warstwę, kolejną. No i tak jak nazwa wskazuje, tysiącwarstwowe ziemniaki. Trochę tych warstw będzie. No tysiąc warstw to lekka przesada, ale jakby tak policzyć te pojedyncze plasterki, to myślę, że tutaj jest ich o wiele, wiele więcej. Także mamy naszą pierwszą warstewkę. W rondelku mam roztopione masło, jakieś dwie łyżki masła, łyżeczka soli, dodałem kilka ziarenek rozmarynu dla aromatu. No i delikatnie po prostu smarujemy. Tylko masła za dużo nie chcemy, jedynie po to, żeby nam się te warstwy nie skleiły w jedną bryłę, tylko żeby było trochę jak ciasto francuskie. O, i możemy układać kolejną warstewkę. I podejrzewam, że kolejna godzina zejdzie. No i jak widać, ilościowo wyszło idealnie. No może troszkę za dużo, można było tak z centymetr niżej, ale zawijamy nasz papier do środka i dociskamy drugą blachą. I tak też wstawiamy do piekarnika na sto sześćdziesiąt stopni na jakieś dwie i pół, trzy godziny. No i po trzech godzinach ziemniaczki się idealnie upiekły. Wyciągnąłem. No i jak widać, są dociążone. Postoją sobie tutaj godzinkę do pełnego wystygnięcia. Ale, ale to jeszcze nie koniec. No dobra. Pięknie nam się blok wychłodził. Patrzcie na to.
Będziemy mogli go teraz wyrzucić na deskę, pokroić w takie mniejsze bloki. Potem powinniśmy go jeszcze wsadzić do zamrażarki na jakieś pół godziny i wtedy będzie można go smażyć. Chociaż ja się chyba już nie doczekam i spróbujemy zrobić jeden na próbę. Na początek odkroiłem sam brzeg, żeby trochę wyrównać. Widzicie te warstewki? Także spróbujemy bez smażenia. Mmm. Rewelacja. Ale jak podsmażymy, wtedy będzie dopiero pełen efekt. Patrzcie, jakie cudne. Najlepsze jest, że ten blok możemy sobie pokroić na mniejsze takie kawałeczki, zamrozić. No i podczas gdy samo przygotowanie trwa horrendalnie długo, to tak możemy mieć przygotowany w lodówce, żeby potem móc zaskoczyć znajomych. Ale przekładamy na talerzyk i będziemy się delektować. Cudnie pachną. Ziemniaczki, prawdę mówiąc, same w sobie są pyszne. Oczywiście możemy dodać jakiegoś mięsa z sosem na przykład, albo zawinąć je w kawałki boczku i też podsmażyć. Ale tutaj z samą wędzoną solą też się powinny doskonale obronić. Mm. Patrzcie, jakie cudo.